Gołębia, którego prezentuję, o barwie niebieskiej, o pięknej budowie. Widzę, ogonek ciągnie do dołu, naprawdę super. O numerze 11272, wyrywny. Chyba samczyk, tak, raczej samczyk. Co to jest? To jest wnuk Porsche. Super ojciec właśnie takiej pięknej budowy jest. Gołąb z 22 kupiony od Rafała. Inbred Porsche, naprawdę coś pięknego. Matka jest oryginalna, gołąb od adresa Drapy z 23 roku, kupywana w tamtym roku na wystawie. No, widziałem, że w oddziale na pewno jedna sztuka obleciała po tym łączeniu, bo te łączenie było. Kilka młodych. No, uważam, że chyba na następnej aukcji też po prostu mam kilka uchowanych też ten, ale tutaj jest super gołąb. Uważam, że pierzy się, 5 piórek do pierzenia, to wszystko gołębie są gotowe do parzenia na wiosnę. Częściowo po kuracjach zaszczepione. Zapraszam do licytacji.